Proszę Państwa, znajdujemy się przed kościołem Świętego Szczepana, świątyni, która należy do toruńskiej parafii ewangelicko-augsburskiej, parafii, która w tym roku obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciolecia. O tym jubileuszu, o historii tej parafii w Toruniu będę rozmawiała z wieloletnim proboszczem w parafii ewangelicko-augsburskiej w Toruniu, księdzem Jerzym Molinem. Proszę księdza, powstanie tej parafii datujemy na rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, ale znacznie dłuższe są dzieje i losy ewangelików w Grodzie Kopernika.
Otóż po przybiciu przez księdza doktora Marcina Lutra w Wittenberdze znanych tez w tysiąc pięćset siedemnastym roku, w krótkim czasie tezy te dotarły również do Torunia. I tu już właściwie od tysiąc pięćset dwudziestego roku zaczęto organizować pierwsze nabożeństwa ewangelickie. I wpierw oczywiście rozpoczęło się to na Mokrem, a później pierwsze nabożeństwo ze spowiedzią i Komunią Świętą pod dwiema postaciami, co jest charakterystyczne, jeżeli chodzi o nasz Kościół. Zostało odprawione nabożeństwo w kościele Najświętszej Marii Panny w Toruniu. I od tego czasu zaczął się Kościół ten tutaj na tym terenie rozwijać. Bardzo żywo. Wszystkie niemalże kościoły Starego Miasta przyjęły luteranizm, z wyjątkiem kościoła Świętych Janów, który był kościołem symultalnym i na przemian odprawiano nabożeństwa i ewangelickie, i katolickie. I taki stan trwał aż do okresu właściwie kontrreformacji, kiedy to po tak zwanym tumulcie toruńskim z tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku Kościół ewangelicki zaczął tracić kolejne swoje świątynie, ale potem zbudowali ewangelicy nowy kościół na rynku staromiejskim, natomiast na Nowomiejskim zaadoptowano ratusz miejski, który stał w centrum Nowego Miasta. I właściwie ten kościół rozwijał się bardzo żywo na tym terenie.
Z uwagi na to, że w naszym kościele w zależności od kraju odbywa się liturgia w danym języku, a że w Polsce obowiązywał język polski, a więc na tych terenach odbywały się nabożeństwa polskie. I ten czas trwał aż do okresu takiej bardzo wzmożonej germanizacji, kiedy to w połowie dziewiętnastego wieku właściwie zaprzestały funkcjonować polskie parafie na skutek właśnie germanizacji i wprowadzenia na miejsca pastorów Polaków, pastorów niemieckich. I od tysiąc osiemset właściwie pięćdziesiątego roku już zaczęto odprawiać nabożeństwa w języku niemieckim. Było to dla naszego kościoła no, dosyć uciążliwe, z uwagi na to, że wielu ludzi no, nie zgadzało się z tym, że no, idąc do kościoła, no, ksiądz wygłasza kazania w języku niemieckim, liturgia też jest w języku niemieckim. Ten problem ominął Kościół rzymskokatolicki, gdzie była liturgia łacińska, czy Kościół prawosławny, gdzie mamy w liturgii język starosłowiański. Stąd też po odzyskaniu, właściwie po zakończeniu drugiej, pierwszej wojny światowej, zgromadzeni w Toruniu ewangelicy, Polacy, którzy również tu przybyli po pierwszej wojnie światowej na, na skutek polecenia naczelnych władz państwowych, aby ludzie wykształceni, Polacy, przybywali do Torunia, aby tu organizować na nowo administrację i nowe życie, i tak, tak samo i szkolnictwo. Stąd też ze Śląska Cieszyńskiego przybyło wielu Polaków, wśród których było też wielu ewangelików. I oni zapragnęli zorganizowanie i założenie polskiej parafii. Stąd też w dwudziestym pierwszym roku udało się to zrealizować. Oczywiście były to dosyć skomplikowane sprawy, dlatego że w Toruniu nie było polskiej parafii ewangelickiej, ale z dużą przychylnością dla naszego Kościoła ewangelickiego oblicza polskiego okazał się ksiądz pastor Wolgemut, który był proboszczem parafii staroluterańskiej, a kościół ten mieści się przy ulicy Strumykowej osiem, który jest dzisiaj przez nas używany. I tenże pastor pozwolił na odprawianie nabożeństw w języku polskim. Sam zresztą zadeklarował się, że chętnie by również odprawiał w języku polskim, natomiast ewangelicy polscy no nie bardzo chcieli, żeby duchowny, który jest jednocześnie proboszczem niemieckojęzycznej parafii, odprawiał również nabożeństwa w języku polskim. Dlatego też Nawiązano kontakt z ówczesnym kapelanem Wojska Polskiego, księdzem Józefem Mamicą z Poznania, który tu przyjeżdżał do Torunia, aby dla żołnierzy Polaków odprawiać polskie nabożeństwa, żeby przy okazji odprawił również nabożeństwo dla cywilów. No i od tego właściwie się zaczęło.
Księżyc na dnie Wisły wraz z gwiazdami pływa i, znikając w chmurach, w falach także znika. I nie wiesz, gdzie gwiazdy, gdzie światła się mienią, gdzie szemrze fala lub ulica gwarzy. Kopernik w objęcia zbiera ludzkie cienie, jakby był duchem, nie kamiennym głazem. A w ratuszu, strażnicy siwej od starości, zegar dzwoni uparcie nowe dni i czasy. Naprzeciwko klęczy rozmodlony kościół i gotycko w przestrzeń nieskończoną patrzy.
Dzisiaj parafia dysponuje świątynią świętego Szczepana, przy świątynią, kaplicą przy ulicy Strumykowej, a kiedyś jeszcze e, korzystaliście z kościoła Świętej Trójcy, który w tej chwili jest e, Fundacja Tumult na rynku nowomiejskim.
Więc, jak już mówiłem, w Toruniu mieliśmy kilka kościołów ewangelickich. To był na Starym Rynku, obecnie jezuitów, na Nowym Rynku, który jest w tej chwili siedziba Tumultu, później kościół Świętego Jerzego, obecnie Matki Boskiej Zwycięskiej na Mokrem, no i tam ta kaplica przy ulicy Strumykowej, obecna staroluterańska dawniej. No na Stawkach był też kościół ewangelicki, na Podgórzu.
W tej chwili macie dwa miejsca.
Kościołów było kilka. A w tej chwili mamy w sumie dwa obiekty sakralne, z tym, że naszym letnim kościołem jest kościół Świętego Szczepana, przed którym stoimy. Natomiast zimowym jest nasza kaplica przy ulicy Strumykowej.
Co to oznacza, że kościół jest nieogrzewany, dlatego spotykacie się przy Strumykowej?
Tak, kościół jest nieogrzewany, a tak jak ksiądz doktor Marcin Luter mówił, że jeśli chcemy, aby ludzie, którzy przychodzą do kościoła, nas słuchali, to nie może im być zimno, ani nie, mo- nie, może, nie mogą być głodni. A ksiądz musi mówić interesująco, żeby nie spali.
Ilu jest wiernych w Toruniu?
W Toruniu, jeśli chodzi o miasto samo, zamieszkuje około stu pięćdziesięciu osób, ale generalnie w całej parafii jest około sześćset.
Proszę księdza, proszę powiedzieć, co udało się przygotować parafii na ten piękny jubileusz dziewięćdziesięciolecia parafii.
No co się udało? Udało się po prostu to, że możemy po dziewięćdziesięciu latach dziękować Bogu za to, że jako Kościół Ewangelicki Polski możemy funkcjonować w tym mieście, no, znanym i propagowanym jako miasto tolerancji, w którym, powiedzmy, ewangelicy przecież mieli olbrzymi wkład w życie tego miasta, a my jesteśmy takimi skromnymi kontynuatorami tego dzieła naszych przodków, którzy tutaj niegdyś rozpoczynali swoją działalność i religijną, i tą, powiedzmy, dotyczącą miasta jako takiego.
Mhm. Ksiądz proboszcz jest widoczny na, na różnych uroczystościach, spotkaniach miejskich. Jak się układa współpraca z władzami miasta, województwa?
Ja myślę, że tylko trzeba Bogu dziękować za taką współpracę, dlatego że stosunki nasze są bardzo pozytywne, powiedziałbym nawet i przyjacielskie. Miasto okazuje nam dużą życzliwość w różnych inicjatywach, inicjatywach nas wspiera. Jest to ważne, aby ta relacja była właśnie taka.
Tak chciałbym tchnąć siłę dzwonom i ramionom, obudzić posągi, obmyć krew ofiarną, w locie wiosen młodzieńczych zielenić się plonem i powiedzieć przyszłości: jestem twoim ziarnem. Więc cienie roztrącam, mrok przecinam myślą, horyzont otwieram ziem moich kolan. Jeszcze w nas cmentarze, lecz już płynie Wisła w świt odrodzony, w polską nieskończoność.
Czym się zajmuje parafia? Jakie akcje przygotowujecie? Bo wiem, że jest tego sporo i są to akcje ogólnopolskie, więc proszę powiedzieć o kilku, chociaż tych najważniejszych.
No, bierzemy udział w tych akcjach takich dotyczących całego kraju. Mianowicie jest to tak, sam, tak zwana świeca adwentowa, kiedy, powiedzmy, rozprowadzamy świece, które ze sprzedaży oczywiście te pieniążki przeznaczone są na szczytny cel pomocy dzieciom specjalnej troski. I to zarówno nasz Kościół, jak i Kościół katolicki czy prawosławny, te trzy kościoły w tym uczestniczą. Oczywiście bierzemy udział, powiedzmy, w różnych akcjach charytatywnych, no szczególnie jak są jakieś klęski żywiołowe w kraju, oczywiście są zbierane pieniądze i poprzez naszą diakonię, która jest odpowiednikiem Caritasu, pieniądze są przekazywane, bądź też zakupywane są różne potrzebne, powiedzmy, towary. Oprócz tego w parafii organizujemy spotkania otwarte przed świętem Reformacji, a w tym roku będzie, będzie to w piątek dwudziestego pierwszego.
gdzie na to spotkanie przychodzą tutaj właściwie no, elity miasta Torunia, nie tylko te kościelne, ale i władze miejskie i wojewódzkie przychodzą, i profesorowie uniwersytetu naszego i nie tylko, również seminarzyści. I ta, to spotkanie poświęcone jest przybliżeniu naszego kościoła. Jest to takie otwarcie się i powiedzmy ma to charakter taki zapoznania się z tym, co nasz Kościół reprezentuje, co robi, o ludziach również, ewangelikach, którzy mieli duży wkład, jeżeli chodzi o kulturę i historię Polski.
Dziś wielkie święto, jubileuszowe spotkanie, gromadzą się już i wierni, i przyjaciele, zaproszeni goście. Wiemy, że ten jubileusz stał się okazją do napisania książki poświęconej ewangelikom w Toruniu.
A więc ksiądz doktor Kłaczkow jest jak gdyby takim koordynatorem powstania tej książki. Pod jego redakcją ta książka powstała. Oczywiście w skład tej książki no, przyczyniło się wielu naukowców naszego uniwersytetu, którzy napisali tam na poszczególne tematy odpowiednie wykłady i to wszystko zostało zebrane w jednej pozycji, którą dzisiaj będziemy promować i będzie ją można już nabyć.
Jestem współautorem, bo to jest książka pod moją redakcją. Ja jestem autorem dwóch artykułów, które dotyczą dwudziestego wieku, historii dwudziestego wieku, historii ewangelików toruńskich w dwudziestym wieku. Natomiast pozostałe studia dotyczą okresu nowożytnego, czyli czasów przynależności Torunia do Rzeczypospolitej Szlacheckiej w ramach Prus Królewskich. Tam swoje artykuły napisali między innymi Michał Targowski, profesor Stanisław Salmonowicz, profesor Janusz Małek i szereg innych bardzo znanych postaci związanych z, z naszą, z naszą toruńską uczelnią. Następnie kolejny, kolejny, kolejny dział książki dotyczy zaboru pruskiego, czyli lat tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Tam są z kolei trzy artykuły. W sumie autorów jest ponad dwunastu, książka liczy ponad pięćset stron i daje, wydaje mi się, jakąś tam wiedzę na temat ewangelików toruńskich.
Czy jesteśmy w stanie się nią zainteresować my, zwykli szarzy ludzie, nie historycy? Jest to książka o życiu, znajdziemy tam takie historie życia ewangelików zwykłych w Toruniu?
Tak trafnie to pani ujęła, życia codziennego. Faktycznie tekst, tekst Piotra Bireckiego, pracownika naukowego Wydziału Sztuk Pięknych, jest bardzo trafny. Od chrzcin do pogrzebu. Życie luteranina, zwykłego luteranina, takiego przeciętnego Kowalskiego.
w nowożytnym Toruniu i tam możemy znaleźć informacje, jak wyglądało życie przeciętnego takiego mieszkańca miasta w czasach przedrozbiorowych, a także w tekście dotyczącym spraw demograficznych, który napisała pani Agnieszka Zielińska, który dotyczy wieku dziewiętnastego. Tam też znajdziemy takie przyziemne informacje, jak wyglądało to życie zwykłego człowieka, a nie polityka.
A gdzie książkę można zdobyć?
Książkę wydało wydawnictwo Adama Marszałka w Toruniu i to ona się ukazała w ramach serii Towarzystwa Miłośników Torunia, której redaktorem naczelnym tej serii jest profesor Krzysztof Mikulski.
trzydzieści sześć lat ksiądz proboszcz jest tutaj w tej parafii. Można powiedzieć, że to szmat czasu. Co jest największym sukcesem według księdza, myśląc o tej parafii, o zarządzaniu?
No, największym moim sukcesem jest to, że no, zyskałem sobie jakąś taką życzliwość moich współwyznawców i mieszkańców Torunia. To jest raz. Druga sprawa, kiedy przyszedłem do parafii tutaj jako młody wikariusz, no były to bardzo trudne czasy, siedemdziesiąty piąty rok i właściwie była to taka walka o przetrwanie. No, z biegiem czasu jakoś udało mi się tak prowadzić gospodarką parafii, że staliśmy się parafią samowystarczalną, a więc nie potrzebujemy pomocy od naszych władz kościelnych, wręcz przeciwnie, my staramy się również wspierać te parafie, które są w trudnej sytuacji materialnej. I to jest bardzo ważna sprawa. No oczywiście przez ten czas nabyłem też dużego doświadczenia i mówiąc szczerze, będzie mi trochę przykro przejść na emeryturę za trzy lata, dlatego że u nas w naszym kościele po osiągnięciu tego wieku sześćdziesiąt pięć lat, no trzeba niestety pożegnać się z parafią i iść na emeryturę, aby następny duchowny mógł sprawować swoją funkcję dalej.
Już widzę, że łezka się kręci księdzu proboszczowi wokół na myśl o rozstaniu się zawodowym z parafią. No cóż, na ten piękny jubileusz, na te kolejne, następne trzy lata i kolejne, kolejne życzymy wielu sukcesów. Wspaniałego zdrowia. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Proszę Państwa, rozmawiałam o historii Kościoła, jubileuszu z proboszczem parafii ewangelicko-augsburskiej w Toruniu i proboszczem Jerzym Molinem.